Boże, wierny i kochający, stoję przed Twoją obecnością i głoszę Twoją wierność. Nigdy nas nie opuszczasz i zawsze dotrzymujesz każdej złożonej nam obietnicy. Ufam Tobie, bo jesteś Bogiem, który nie zawodzi, Bogiem, który zawsze jest wierny swojemu słowu. Jesteś ten sam wczoraj, dziś i na wieki i wiem, że nigdy nie zawiedziesz. Panie, przystępuję do Twojego tronu z pokorą i wdzięcznością, wiedząc, że jesteś potężny i sprawiedliwy. Twoje obietnice są prawdziwe i pewne, a każda z nich świeci jak latarnia nadziei w naszym życiu. Ty jesteś naszą ucieczką i naszą fortecą i całkowicie Ci ufamy, bo Twoja wierność nas podtrzymuje. Głoszę teraz Twoje słowo nad moim życiem i nad życiem wszystkich, którzy szukają Twojej łaski. Powiedziałeś, że nas nie opuścisz i że będziesz z nami aż do końca czasów. Dlatego ufamy, że Twoja obecność jest z nami, prowadzi nas i prowadzi do wypełnienia każdej złożonej przez Ciebie obietnicy. Ojcze Niebieski, ufam, że Twoja łaska spoczywa na nas. Wierzę, że otwierasz drzwi, których nikt nie może zamknąć i zamykasz drzwi, których nikt nie może otworzyć. Prowadzisz nas swoimi ścieżkami i prowadzisz do niewypoziomów błogosławieństw i dobrobytu. Jesteś Bogiem, który dokonuje niemożliwego i wynosi nas na wyżyny przekraczające nasze zrozumienie. Obiecałeś, że nas podniesiesz i sprawisz, że będziemy głową, a nie ogonem, w górze, a nie w dole. Wierzę, że Twoja łaska jest nad naszym życiem, wynosząc nas do miejsc honoru i chwały. Obyśmy kroczyli odważnie i pewnie, wiedząc, że jesteśmy pod Twoją potężną ręką. Ojcze, oświadczamy, że jesteśmy błogosławieni, obdarzeni wielką łaską i głęboko kochani przez Ciebie. Niech każdy dzień będzie okazją do doświadczenia Twoich cudownych błogosławieństw i dzielenia się Twoją miłością z innymi.
Obyśmy byli kanałami Twojej łaski, szerząc światło Twojej łaski, gdziekolwiek się udamy. Panie, spraw, abyśmy widzieli Twoją łaskę objawiającą się we wszystkich obszarach naszego życia, w związkach, finansach, zdrowiu, pracy i naszych snach. Niech spełni się każda obietnica, którą złożyłeś w naszych sercach, abyśmy żyli życiem, które będzie wielbić Twoje święte imię. Powołałeś nas, abyśmy byli światłami w świecie i świecili Twoją chwałą, gdziekolwiek się znajdziemy. Niech Twoja łaska będzie tak widoczna w naszym życiu, że wszyscy wokół nas rozpoznają, że jesteś Bogiem dobrym i wiernym. Abyśmy byli świadkami Twojej miłości i Twojej mocy, głosząc Twoją wierność w każdych okolicznościach. Ojcze, ufam, że Twoje błogosławieństwa otaczają nas jak tarcza, chronią nas i prowadzą. Niech każda decyzja, którą podejmujemy, będzie kierowana przez Twojego Ducha Świętego i abyśmy zawsze byli zgodni z Twoją wolą. Niech Twoja łaska doprowadzi nas do nowych horyzontów i pozwoli nam doświadczyć wspaniałych rzeczy, które dla nas przygotowałeś. Obyśmy każdy dzień przeżywali z sercem pełnym wdzięczności, wiedząc, że Twoja łaska nas podtrzymuje i wzmacnia. Nawet w trudnościach ufamy, że działasz dla naszego dobra i że wszystko współdziała dla naszego wzrostu i dojrzewania. Dziękuję Ci, Panie, bo wiem, że jesteś Bogiem, który dotrzymuje swoich obietnic. Ufam, że każda obietnica, którą nam złożyłeś, spełni się w naszym życiu. Obyśmy zawsze pamiętali o Twojej wierności i miłości i aby nic nie zachwiało naszego zaufania do Ciebie. Ojcze, oddajemy się całkowicie w Twoje ręce, ufając, że Twoja łaska doprowadzi nas we właściwe miejsce we właściwym czasie. Obyśmy zawsze szukali Twojej woli i radowali się Twoimi błogosławieństwami, wiedząc, że jesteś naszym największym skarbem.
Panie, niech każda obietnica, którą złożyłeś w naszych sercach, będzie jak ziarno zasiane w żyznej glebie, które wyrośnie i przyniesie obfity owoc. Obyśmy żyli pełnią i błogosławieństwem, zawsze ufając, że Ty jesteś z nami na każdym kroku. Ojcze, ufam, że podnosisz nas na nowy poziom błogosławieństwa i dobrobytu. Obyśmy byli przykładem Twojej miłości i Twojej wierności, głosząc Twoją wielkość wszystkim wokół nas. Niech Twoja łaska nas otacza i podnosi każdego dnia wyżej. Boże, uwielbiamy Cię i uwielbiamy, bo godzien jesteś wszelkiej czci i chwały. Niech Twoja łaska nadal nad nami świeci, prowadząc nas i podnosząc na nowy poziom łaski i błogosławieństwa. Głosimy Twoją wierność i ufność, że spełnisz wszystkie obietnice, które złożyłeś w naszych sercach. O Panie, potwierdzamy z wiarą, że Twoja łaska, Twoja moc i Twoja siła są dla nas dostępne, dzięki czemu możemy pokonać każdą przeszkodę, która stanie na naszej drodze. Ufam, że Twój Duch Święty nas otacza, wzmacniając i napełniając odwagą, abyśmy podążali w stronę marzeń, które dla nas zaplanowałeś. Głosimy, że nic nie może nas odłączyć od Twojej miłości i że Twoja moc jest większa niż wszelkie przeciwności, jakie mogą nas spotkać. Jesteś Bogiem, który dokonuje niemożliwego i wierzymy, że Twoja siła wystarczy, abyśmy mogli osiągnąć wszystko, co zaplanowałeś dla naszego życia. Jesteś naszą tarczą i naszą fortecą, dlatego nie będziemy się bać. Ojcze, wierzymy, że masz przygotowane chwile łaski dla naszej przyszłości. Chwil, w których otworzą się drzwi, gdy góry zostaną usunięte i gdy Twoje błogosławieństwo zstąpi na nas jak obfity deszcz. Ufamy, że przygotowujesz każdego z nas na doświadczenie szczególnej łaski, która pomoże nam spełnić marzenia, które złożyłeś w naszym sercu.
Jesteś Bogiem, który wie, jak dawać dobre dary swoim dzieciom i uwielbiamy Cię, ponieważ już działasz dla nas, nawet jeśli tego nie widzimy. Wierzymy, że w przyszłości czeka na nas Twoja łaska i że przygotowujesz wszystko, abyśmy mogli w pełni żyć życiem, które dla nas przygotowałeś. Panie, przyjmujemy Twoją łaskę z otwartymi sercami i wdzięcznymi umysłami. Niech nas napełni i pozwoli nam iść naprzód z ufnością i determinacją. Obyśmy kroczyli w Twojej mocy, pokonując każde wyzwanie i pokonując każdą pojawiającą się przeszkodę. Niech Twoja szczególna łaska nas wspiera i prowadzi dalej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Oświadczamy, że jesteśmy w Tobie więcej niż zwycięzcami i że nic nie może nas powstrzymać od realizacji marzeń, które umieściłeś w naszych sercach. Jesteś naszym przewodnikiem, naszym obrońcą i naszym zaopatrzeniowcem i ufamy, że Twoja ręka prowadzi nas z miłością i mądrością. Ojcze, dziękujemy Ci, bo wiemy, że Twoja łaska otacza nas jak tarcza. Wiemy, że jesteś dla nas i że Twoja łaska wystarczy, aby doprowadzić nas do wspaniałych rzeczy. Obyśmy zawsze pamiętali, że Twoja siła jest większa niż jakakolwiek z naszych słabości i że Twoja moc działa w niezwykły sposób w naszym życiu. Wysławiam Cię, Panie, bo wiem, że każda przeszkoda zostanie pokonana i każde wyzwanie zostanie pokonane. Ufam, że przygotowujesz dla nas coś wspaniałego i że Twoja szczególna łaska wyniesie nas na nowy poziom sukcesu i spełnienia. Obyśmy zawsze postępowali w wierze, wiedząc, że Ty nigdy nie zawodzisz. Panie, ufamy, że jesteś z nami w każdej chwili naszej podróży. Jesteś naszą obecną pomocą w potrzebie i wiemy, że nie ma wyzwania, któremu nie moglibyśmy stawić czoła z Twoją pomocą. Twoja sila nas wzmacnia, Twoja moc nas wzmacnia, a Twoja łaska nas podtrzymuje.
Ojcze, oddajemy się Tobie całkowicie, ufając, że we wszystkim działasz dla naszego dobra. Obyśmy odpoczęli w Twojej miłości i odnaleźli pokój w Twojej wierności, wiedząc, że dotrzymasz każdej złożonej obietnicy. Niech Twoja łaska nas otoczy i doprowadzi do realizacji marzeń, jakie dla nas masz. Boże, uwielbiamy Cię i wywyższamy, bo jesteś godzien wszelkiej chwały. Twoja łaska jest więcej niż wystarczająca i ufamy, że Twoja moc pozwoli nam osiągnąć wszystko, co zaplanowałeś. Głosimy Twoją wierność i deklarujemy, że łaska Twoja jest nad nami, prowadząc nas i prowadząc do spełnienia każdego marzenia. Panie Boże, zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi wdzięczności. Dziękujemy Ci za wszystkie cuda, których dokonałeś w naszym życiu. Uznajemy, że każdy dzień jest darem z Twoich rąk, darem, który pozwala nam doświadczyć Twojej miłości, Twojej łaski i Twojej łaski. Jesteś kochającym i hojnym Ojcem i cieszymy się ze wszystkich błogosławieństw, jakie otrzymujemy od Ciebie. Uznajemy, Panie, że nasze słowa mają moc błogosławienia i budowania. Dlatego dzisiaj decydujemy się używać pozytywnych słów, aby błogosławić siebie i innych. Głosimy zwycięstwo i łaskę nad naszym życiem, deklarując, że Twoja miłość nas obejmuje, a Twoja łaska nas umacnia. Potwierdzamy, że jesteśmy błogosławieni, obdarzeni wielką łaską i głęboko kochani przez Ciebie. Panie, błogosławimy nasze rodziny, przyjaciół i wszystkich wokół nas, głosząc, że Twoja opiekuńcza i potężna ręka spoczywa na nich. Oświadczamy, że każdy jest otoczony Twoją miłością i prowadzony przez Twojego Ducha Świętego. Niech każdy doświadczy Twojego obfitego pokoju, radości i zaopatrzenia. Głosimy, że zwycięstwo i łaska Pana są w naszym życiu. Żadna broń utworzona przeciwko nam nie będzie skuteczna, ponieważ Ty jesteś naszym obrońcą i obrońcą.
Głosimy, że Twoja łaska wynosi nas na nowy poziom błogosławieństw i osiągnięć i że nic nie jest w stanie powstrzymać nas od spełnienia marzeń, które złożyłeś w naszych sercach. Ojcze, decydujemy się wypowiadać słowa nadziei i zachęty, budując wokół siebie środowisko wiary i pozytywnego nastawienia. Obyśmy zawsze używali naszych słów, aby podnosić na duchu, inspirować i wnosić światło do życia ludzi wokół nas. Obyśmy byli źródłem błogosławieństwa, głosząc zawsze Twoją wierność i dobroć. Dziękujemy Ci, bo Twoja łaska otacza nas jak tarcza, prowadząc i chroniąc na każdym kroku. Twoja ręka jest na nas i oświadczamy, że każda obietnica, którą złożyłeś, spełni się w naszym życiu. Wierny jesteś, Panie, i ufamy, że dostrzeżesz w nas wspaniałe dzieło, które rozpocząłeś. Panie, uwielbiamy Cię, bo jesteśmy dziećmi Boga Najwyższego. Jesteśmy więcej niż zwycięzcami, a Twoja łaska jest więcej niż wystarczająca, aby doprowadzić nas do osiągnięcia wspaniałych rzeczy. Obyśmy zawsze patrzyli na Ciebie, głosząc zwycięstwo i łaskę nad naszym życiem i wszystkimi wokół nas. Ojcze, dziękujemy Ci za dar każdego nowego dnia. Obyśmy przeżywali każdą chwilę z sercem pełnym radości, wiedząc, że Twoja łaska nas podtrzymuje, a Twoja miłość nas otacza. Niech każdy dzień będzie okazją do doświadczenia Twojej łaski i dzielenia się Twoją dobrocią z innymi. Panie, głosimy zwycięstwo i łaskę w każdej dziedzinie naszego życia, naszych relacjach, pracy, finansach, zdrowiu i marzeniach. Deklarujemy, że Twoja łaska nas prowadzi i prowadzi do nowych poziomów sukcesu i spełnienia. Obyśmy zawsze postępowali z wdzięcznością i wiarą, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który dotrzymuje swoich obietnic. Niech każde słowo, które wychodzi z naszych ust, będzie deklaracją zwycięstwa, łaski i błogosławieństwa.
Obyśmy głosili Twoją miłość i wierność w każdych okolicznościach, a Twój pokój napełnił nasze serca i umysły. Boże, dziękujemy Ci za wszystko, czego dokonałeś i za wszystko, czego dokonasz w naszym życiu. Niech Twoja łaska, miłość i moc nadal nas prowadzą i wzmacniają, abyśmy zawsze głosili Twoje zwycięstwo i Twoją łaskę z sercami pełnymi wiary i wdzięczności. Na koniec zachęcam wszystkich, aby codziennie przez dziewięć dni odmawiali tę modlitwę, dzieląc się nią z przyjaciółmi i rodziną, abyśmy wspólnie mogli głosić Bożą łaskę i wierność w naszym życiu. Niech każde powtórzenie tej modlitwy umacnia naszą wiarę, odnawia zaufanie do Pana i prowadzi nas do doświadczenia niewypoziomu błogosławieństw. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego modlimy się. Amen.